Dzień dobry wszystkim. Jak już padło, jestem Zuzanna Przybyla. Pochodzę z małej wsi Swarożyny na Kociewiu w okolicach Tczewa. I spotykam Państwa na chwilę przed obroną mojej magisterki z malarstwa, którą planuję obronić już w przyszłym miesiącu, także <laughs> trzymajmy za mnie kciuki. A stoję dzisiaj przed Państwem z uwagi na to, że ja głęboko wierzę, że sztuka powinna być traktowana jako dobro wspólne, z uwagi na to, że potrafi niwelować napięcia społeczne, adresuje problemy, które są często marginalizowane, pomijane. I ja sama zaczęłam tworzyć jako reakcja na codzienność. I z czasem zauważyłam, że mogę poruszać tam problemy, które mnie dotykają, które w jakiś sposób mnie poruszają i tym głosem mogę również dzielić się z innymi. Mimo tego, że jestem malarką, to używam również innych mediów, dlatego tutaj właśnie w tle mogą Państwo widzieć animacje, teledyski, które robiłam też dla studentów AMUZ-u. Przeprowadzałam działania partycypacyjne, czyli z udziałem osób spoza sztuki i dowiedziałam się, że czasami dziełem sztuki nie musi być artefakt, może być też samo działanie, sama przeprowadzona akcja. I pochodzę z tego pokolenia, które jakby nie boi się adresować problemów społecznych, dlatego znamiennym jest tytuł mojej pierwszej wystawy Ślad. To była moja pierwsza indywidualna wystawa w zeszłym roku. Poruszyłam tam problem zmniejszających się zasobów wody pitnej w Polsce, procesu jej pustynnienia i tego, jak ja sobie wyobrażałam, jak to wpłynie na nasze środowisko, czyli malowałam pustynię na podstawie zdjęć wody, ale jednocześnie zauważyłam, że ja sama zostawiam ślad w postaci tych obrazów, więc bardzo, bardzo ważne dla mnie jest, żeby one były o czymś, żeby one o czymś mówiły. Przeniosę sobie karteczkę, żeby przypomnieć. Dwukrotnie zostałam też wybrana do czeskiego festiwalu Jincicin w Jiczynie w Czechach. To była taka moja pierwsza podróż za granicę, żeby się wystawić, żeby pokazać swoją sztukę. Nie mówię po czesku, więc ten taki moment porozumienia ponadjęzykowego właśnie poprzez sztukę, poprzez właśnie wspólne działanie był dla mnie niesamowicie zmieniający. Sam festiwal kierowany jest do miejscowej ludności, właśnie do osób zamieszkujących Jiczyn i dzięki temu ta sztuka ze świata już w tym momencie może przyjeżdżać do jakby bardzo sprecyzowanej grupy społecznej. Tutaj na nagraniu widać moją instalację dotyczącą naszej relacji z social mediami, a zeszłoroczną edycję wzbogaciłam o instalację pokoju dziecięcego, w którym każdy uczestnik mógł się poczuć właśnie jak w tym domu rodzinnym, czyli bezpiecznie i trochę spokojniej niż na co dzień. A to porozumienie poprzez sztukę wprowadziłam również do projektu Who is the White Lady, którą właśnie, o tu się Którą przeprowadzałam na moim Erasmusie w Dublinie, w Irlandii. Tam dołączyłam do kolektywu Curate the Eight. Wspólnie pytaliśmy właśnie mieszkańców Dublina o to, kim jest ta biała figurka, kogo przedstawia, co to dla nich znaczy oraz czego w aktualnym momencie potrzebowali. Dzięki temu dowiedzieliśmy się o wielu istniejących napięciach w społeczeństwie. Zainicjowaliśmy właśnie tą rozmowę między uczelnią a lokalnymi mieszkańcami. I dla mnie, z uwagi na to, że wartość pracy wspólnej nie jest nam dana wprost w procesie edukacji, było to bardzo ważne przeżycie. Jestem też inicjatorką wspólnego malowania murali dla szpitala dziecięcego w zespole Szpitalów Tczewskich w Tczewie. Szpitalów w Tczewie, tak. <laughs> Byłam tam wcześniej wolontariuszką w hospicjum i więc miałam ułatwiony dostęp, żeby właśnie nawiązać taką nić porozumienia między szpitalem a studentami Akademii Sztuk Pięknych. Zarówno dla mnie, jak i dla moich koleżanek i kolegów, których pracę można zobaczyć tutaj właśnie na prezentacji, ten taki realny wpływ na codzienne życie pacjentów oraz rodzin podczas pobytu dawał nam takie poczucie pracy wspólnej, takiej sprawczości, poczucie misji. W zeszłym roku również zostałam członkinią Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Jestem tam jedyną osobą właśnie z Akademii Sztuk Pięknych. Pomagam tam przy networkingu, pomagam tam w robieniu grafik, dzielę się moją wiedzą na temat tego, jak wygląda proces twórczy, dzielę się tą wiedzą na temat tego, co aktualnie dzieje się w Gdańsku, no bo jestem najbliżej z tego wszystkiego. Wspólnie zorganizowaliśmy dwa koncerty charytatywne, Nastrój się i Nakręć się dobrem. Fundusze zostały zebrane dla Fundacji Korczaka w Gdańsku. I dzięki temu, że jestem członkinią tego stowarzyszenia, czuję taką więź ze studentami z całego Pomorza. A ja po studiach, z uwagi na to, co wcześniej Państwu powiedziałam, planuję założyć kolektyw, który by zrzeszał osoby podobne mi i wspólnie chcielibyśmy właśnie poza centrum, w mniejszych miejscowościach prowadzić warsztaty, prowadzić wystawy i ja postrzegam naukę jako przywilej. Ja bym chciała ten przywilej, ten mój dług wobec społeczności, z której się wywodzę, w jakiś sposób spłacić. Ponieważ ja miałam szczęście, a wiem, jakie problemy dotykają tą mniejsze miejscowości, z uwagi na to, że z nich pochodzę. To są problemy komunikacyjne, problemy majątkowe, problemy właśnie z uzależnieniami w rodzinach, więc kończy mi się czas powoli. Więc chciałabym zakończyć tym, że to są jakieś moje głębokie wierzenia i bardzo dziękuję Państwu za możliwość zaprezentowania ich tutaj dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Gratuluję świetnej prezentacji i tego wymierzenia w czasie. Ja mam nadzieję, drodzy Państwo, że pytania będą dotyczyły także festiwalu Jińcińcin w Jińczynie w Czechach oraz szpitali tczewskich w Tczewie, ale jeżeli nie, to też nic się nie stanie.
Jińcicin, tak.
Bardzo proszę, pan profesor Czerwiński.
Proszę panią, proszę mi powiedzieć, jak pani widzi ruch w pani pracach? Ruch. Na przykład w sporcie.
W sporcie?
Na przykład.
A, <laughs> okej. Z moją sztuką jest trochę tak, że ona powstaje w odniesieniu do mnie, czyli ja widzę jakiś problem, który na przykład mnie poruszy, zauważam jakąś rzecz, którą chciałabym odnieść. Dlatego też ja nie zawsze jestem w stanie przewidzieć tego, co się z nią stanie. Ja, jeżeli mnie coś poruszy i uznam, że chciałabym namalować pracę na dany temat, że one coś przyniosą społeczeństwu, ja to zrobię, wtedy podciągam jakby swoje możliwości manualne pod właśnie ten konkretny projekt, żeby najlepiej przekazać tą ideę, która mi tam gdzieś przyświeca. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie.
Tak, bardzo proszę, pan profesor Wittbrodt.
Sztuczna inteligencja coraz w większym stopniu wkracza do muzyki, do sztuki. Pytanie, jak to jest w tym, co pani uprawia w tym kierunku?
No ja na pewno jako artystka analogowa, czyli ja maluję wszystko, wszystkie swoje prace tworzę ręcznie, czuję się w jakiś sposób bezpiecznie, jakby nie czuję zagrożenia ze strony sztucznej inteligencji. Widzę w niej bardziej narzędzia, które trzeba w jakiś sposób okiełznać, żeby je właśnie używać. Jakby uważam, że nie powinniśmy się sztucznej inteligencji w żadnym wypadku bać, powinniśmy właśnie się z nią oswajać.
Bardzo proszę, pani profesor.
Chciałam zapytać o taką rzecz. Dlaczego ta lokalność jest dla ciebie taka ważna? Oprócz tych elementów, które wymieniłaś i w odniesieniu bardziej takim obiektywnym, nie tylko dotyczącym twojego własnego środowiska.
Ta lokalność jest dla mnie ważna z uwagi na to, że wielkie ośrodki właśnie jak Gdańsk, Gdynia, Sopot, Trójmiasto mają bardzo wiele możliwości do rozwoju, których często brakuje w tych właśnie mniejszych ośrodkach, w mniejszych miejscowościach. A uważam, że sztuka jako takie narzędzie powinno starać się niwelować te nierówności społeczne, które u nas w społeczeństwie istnieją i w jakiś sposób właśnie pozwalać poczuć się ludziom w jakiś sposób ważni, żeby czuli się ważni, docenieni, usłyszeni, ponieważ no, te głosy gdzieś giną niestety, a przez to mogłabym w jakiś sposób temu zaradzić.
Bardzo proszę, myślę, że ostatnie pytanie.
Pytanie, jakiej sztuki będziemy potrzebować, ewentualnie uprawiać w drugiej połowie tego wieku, gdy pani będzie już członkiem kapituły?
Ojeju, to jest bardzo ciężkie pytanie. Wydaje mi się, że coraz bardziej takiej, która inicjuje nasze zachowania społeczne, bo przynajmniej z tego, co ja zauważam, my się coraz mniej spotykamy, my coraz mniej rozmawiamy, a kiedy powstają takie właśnie warsztaty, takie właśnie wydarzenia kulturowe, które mogą zrzeszać osoby, żeby właśnie porozmawiały, zrobiły coś razem, to budują właśnie te więzy i struktury społeczne.
O, i udało się nawet postawić kropkę, bo ja tutaj pilnowałem czasu 0000 na liczniku. Dziękujemy pięknie za pytania i twoje odpowiedzi.
Ogromne brawa, drodzy Państwo.
Dziękuję bardzo Państwu.
Aleksandra Przybyla.